Dzień dobry, ponownie Ewa Zalewska-Kamińska, psycholożka, psychoterapeutka psychodynamiczna i facylitatorka rozwoju w asyście koni. Dzisiejszy odcinek chciałabym, żeby był kontynuacją odcinka o energii i napędzie i o tym, jaki ma wpływ na to nasze wychowanie, czy łatwo nam sięgać po coś, czego chcemy, czy łatwo nam mieć dostęp do swoich pragnień. Dzisiaj chciałam porozmawiać o takiej podstawowej potrzebie, z którą wszyscy się mierzymy, jaką jest potrzeba bezpieczeństwa. Łącząc ją właśnie z tym aspektem pragnienia. Jeżeli my jako dzieci doświadczyliśmy różnych pozabezpiecznych sytuacji, czy wynikających z niestabilnego środowiska rodzinnego, czy wynikających z niestabilnych czasów, w których przyszło nam żyć i naszym rodzicom i zmagać się z takimi zagrożeniami. Jeśli to poczucie bezpieczeństwa było niskie, to ta potrzeba bezpieczeństwa staje się dominująca w naszym życiu. Jeśli zatem potrzeba bezpieczeństwa staje się dominująca w naszym życiu, to dominującym pragnieniem wydaje się być unikanie, unikanie zagrożenia, unikanie nieprzyjemności, unikanie problemów, unikanie kłopotów. Wszechobecne unikanie, czyli tak naprawdę mechanizm, który dowodzi tego, jak dużo jest w nas lęku. Ten lęk wcale nie musi być uświadomiony. My z tym lękiem najczęściej żyjemy całkiem z pozoru przystosowawczy sposób, działając i prowadząc i firmy, i mając rodziny, i nie spostrzegając tego, że w nieuświadomiony sposób większość naszych działań skupia się na tym, żeby zapewnić poczucie bezpieczeństwa, żeby unikać zagrożeń, żeby unikać sytuacji niebezpiecznych. Co, czego nas pozbawia taka sytuacja? Czemu warto uświadomić sobie swoje zakłócone poczucie braku bezpieczeństwa? Czemu warto nauczyć się swojego układu nerwowego innych zachowań, które by umożliwiły wyjście z wyuczonego i uznanego za naturalny dla nas stanu podwyższonego alertu, stanu podwyższonej gotowości do ataku albo stanu podwyższonej gotowości do ucieczki, ewentualnie stanu zastygnięcia.
Dlatego warto, bo oprócz potrzeby bezpieczeństwa istnieją też inne potrzeby i one wcale nie są mniej ważne od tej potrzeby bezpieczeństwa. Tymi potrzebami jest potrzeba miłości, potrzeba szacunku, potrzeba uznania, potrzeba rozwoju. Wszystkie te potrzeby są równie ważne jak potrzeba bezpieczeństwa. A potrzeba bezpieczeństwa, jeśli była zakłócona, ma tendencję do tego, żeby tkwić w nas w postaci wiecznie niezaspokojonej potrzeby bezpieczeństwa. Skutkuje to tym, że na przykład jesteśmy wiecznymi zbieraczami oszczędności i ile byśmy nie mieli tych oszczędności, to cały czas mamy potrzebę zarabiać więcej, wydawać mniej. Albo skutkuje potrzebą gromadzenia rzeczy, co daje nam pewne poczucie, że na wypadek czegoś strasznego mamy jakieś rezerwy w rzeczach. To sprawia, że nasze zachowanie skupia się wokół gromadzenia, wokół zarabiania, wokół oszczędzania, wokół lęku, wokół unikania i utrudnia nam to rozwój. Bo co jest potrzebne do rozwoju? Do rozwoju potrzebna jest jakaś przestrzeń. Do rozwoju potrzebna jest jakaś wiara w to, że może być lepiej. Do rozwoju potrzebne jest jakieś zaciekawienie przyszłością. Do rozwoju potrzebne jest jakieś pragnienie zmiany. A zmiana to, jak wiadomo, niepewność. Nie wiemy do końca, jaką zmianę nam się uda osiągnąć, czy się uda nam osiągnąć taką zmianę, jaką chcemy. Żeby coś zmienić, musimy porzucić to, co mamy do tej pory, co jest znane, a skoro znane, to bezpieczne. W związku z tym zachęcam do tego, żebyście popatrzyli Państwo na siebie i na swoje życie pod kątem tego, jak bardzo w Waszym przypadku potrzeba bezpieczeństwa została zakłócona. Czy ze względu na sytuację rodzinną, czy ze względu na sytuację polityczną, która kształtowała świat, w którym żyliście jako dzieci. I czy możecie nabrać trochę dystansu do tej zakłóconej w Was wcześniej potrzeby bezpieczeństwa? Czy możecie zaciekawić się tym, czy Wasz układ nerwowy mógłby inaczej reagować na otaczający Was świat, który bezpieczny się bardziej nie staje, Trudno ocenić, na ile staje się mniej bezpieczny. Być może cały czas jest tak samo niebezpieczny, więc być może jedyną drogą do tego, żeby w tym świecie fajnie funkcjonować, dobrze funkcjonować, przyjemnie funkcjonować, jest nie zmieniać ten świat na bardziej bezpieczny, nie szukać tych swoich azyli, gdzie się będziemy chronić, nie unikać zagrożeń, tylko nauczyć nasz układ nerwowy noszenia w sobie pewnego poczucia bezpieczeństwa, które wynika no, ze świadomości na przykład rozumienia przez nas różnych procesów działających w świecie, ale też przez możliwość rozumienia naszego układu nerwowego, przez możliwość rozumienia siebie samego, reagowania na jakieś nasze potrzeby emocjonalne, myślenia samemu o naszych potrzebach emocjonalnych. To się wydaje trudne, ale zachęcam do tego, żeby zacząć to robić. Wystarczy każdego dnia odrobinę uwagi poświęcić naszym potrzebom emocjonalnym. Wystarczy każdego dnia stworzyć takie okazje, kiedy nie będziemy się zastanawiać, co nam zagraża, tylko będziemy się skupiać na tym, co nas czeka ekscytującego, albo co nas czeka przyjemnego, co nas czeka radosnego, żeby nasz układ nerwowy stopniowo, stopniowo zaczął przestawiać się na inny odbiór rzeczywistości. Jeżeli jesteście zaciekawieni, jak to działa w praktyce, lub czujecie, że potrzebowalibyście pierwsze kroki stawiać gdzieś w asyście, zachęcam do Rancza trzy R, sesje indywidualne, gdzie możemy wspólnie trochę przyjrzeć się Waszej indywidualnej historii, Waszym dominującym reakcjom autonomicznego układu nerwowego i rozpocząć podróż w kierunku większej, bardziej, większego wyregulowania, większego dostępu do zasobów, większego spokoju, większego poczucia bezpieczeństwa, niezależnie od tego, co Was otacza. Większej stabilności, większej równowagi. Niezależnie od tego, czy chcecie tą podróż podjąć samodzielnie, czy w moim towarzystwie i towarzystwie koni. <clears throat> Życzę Wam odwagi na tej drodze do tego, żeby budować w sobie nowe połączenia nerwowe, nowe zdolności do samouspokajania się, nowe zdolności do cieszenia się życiem bo w tym kryje się olbrzymi potencjał. Więc gorąco Was do tego zachęcam. Pozdrawiam i do usłyszenia.